Witajcie! Ponownie chciałbym Was zaprosić do obejrzenia przywoływania postaci w grze Exos Heroes, ale tym razem później chciałbym Wam pokazać kawałek gameplayu, żeby nie było w kółko tylko przywoływania, przywoływania, żebyście zobaczyli, jak wygląda sama gra, ale żeby nie przedłużać, zaczniemy od... Czekałem, aż mi się uzbiera znowu tej waluty do przywoływania tych postaci premium. No i udało się. Także gram dwa dni i drugi raz przywołam jedenaście tych premium postaci. Całkiem fajnie, miło. Póki co szybko, szybko to idzie. Nie wiem, czy tak będzie dłużej, ale miło, że póki co e, tyle walutki nam rzucili. Większość z kampanii, może nawet z kampanii, nie jestem pewien. E, nie śledziłem tego aż tak bardzo. Jest parę rzeczy, które chciałbym, e, słuchajcie, wyjaśnić. Gra będzie mi strasznie muliła w tym nagraniu. W poprzednim mi muliła, nawet nie zdawałem sobie sprawy. To nie jest wina samej gry. Jeżeli gracie na smartfonach, nie ma żadnego problemu. Mi muli tutaj, jak nagrywam, bo gram na pececie, na emulatorze, na BlueStacksie. O, postać, którą niedawno poznałem w kampanii. Już kilka postaci, których poznałem w kampanii, ale, ale w niej nie dostałem, mam z tych shardów. Okej, dobra. Koleś. To nie jest jego twarz, to jest maska. W każdym razie, słuchajcie, gra nie muli. Normalnie nie muli. Jak gracie w telefonach, w smartfonach, nie muli, nie muli wcale. Mi muli, jak gram na emulatorze, aczkolwiek to wynika prawdopodobnie z tego, że mam za mało ramu. Mam cztery giga ramu. I to jest chyba dla BlueStacksa za mało. A że gra jaka brzydka też nie jest. Znowu same czterogwiazdkowe. Mm, ta jest chociaż fajna. Ale ma książkę. Kujonka. Dobra. Co? To było wszystko fajne, co dostałem z tych jedenastu. Dobra, teraz mi smutno. Czekajcie. Czekajcie. Zejdź, kobieto, mi skur... zasłaniasz, głupia ćwiaro. Dwie czwórki dostałem. Wiecie, poprzednim razem tyle ich było, że odruchowo czekałem na jeszcze z pięć, a tu... Ajajajajajajajaj.
Ajajajajaj. Czuję się, czuję się oszukany w tej chwili. No nic, trudno. Czyli widać poprzednim razem, chociaż nie dostałem żadnej pięciogwiazdkowej, to miałem farta, bo teraz mieliśmy porównanie, co się mogło wydarzyć. Wtedy naprawdę miałem chyba z... ile? pięć, sześć? Czterogwiazdkowych postaci? Było ich sporo. Teraz tak trochę słabiutko. No dobra. Eee, to nam przyspieszyło trochę sprawę. Myślałem, że trochę więcej spędzę czasu na otwieraniu shardów. W każdym razie, słuchajcie, gierka naprawdę działa bardzo płynnie na telefonach. To tutaj mi tutaj będzie muliło, będą pewnie problemy z dźwiękiem, z obrazem, przez to nic nie poradzimy. Skoro już jesteśmy tutaj, słuchajcie, główne menu. Ten surowiec to jest energia, tak? E, odpowiednik energii z Raida. E, zapomniałem, jak to się to nazywa w tej grze, ja mówię na to energia odruchowo. E, na razie limit mam czterdzieści dziewięć, słuchajcie, e, parę dni temu miałem dwadzieścia. Skaczę z każdym poziomem, jak w rajdzie, ale nie skaczę o punkt z każdym poziomem. Skaczę gdzieś, teraz nawet nie, nie wiem, o, o siedem? Jak, jakoś tak, o kilka, o kilka. Co, co poziom skacze o kilka, o poziom konta skacze o kilka jakby tej energii. I e, ona się odnawia też jak w rajdzie z upływem czasu, ale nie co trzy minuty, a co minutę dwadzieścia. E, więc nawet jeżeli przy takiej samej ilości jak w rajdzie będzie dużo szybciej się odnawiała. To też jest jej zaleta. Druga zaleta jest taka, że nie wszystko zużywa energię. Jak gramy sobie, to już chyba mówiłem ostatnio, gramy sobie w historię, tutaj w, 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 to jest, nazwijmy to kampania, tak? Eee, tutaj sobie przeszedłem dwa rozdziały, dwa, prolog i pierwszy rozdział, jestem w drugim rozdziale. Eee, I po prostu klikam sobie kolejną jakby misję w, w tej historii, jaką chcę przejść w tym miejscu i przeniesie mnie do fabuły tam, gdzie ją zostawiłem. Jakieś okienka dialogowe przejrzę i, i sobie, i sobie mm, jakąś walkę stoczę i, i ten. Ale nie chcę wam pokazywać mi, misji fabularnej, żeby nie spoilerować fabuły. Dużo dobrego o niej słyszałem, szczerze mówiąc, mnie strasznie nudzi. Dialogi są czerstwe, postacie nie są złe, ale dialogi są napisane po prostu: ty jesteś głupi, nie, ty jesteś głupia, spadaj, nie, ty spadaj. Ale i pogadali. Także nie, dialogi są pisane przez, nie wiem, może, może nie są źle napisane, może są przetłumaczone przez idiotę, bo prawdopodobnie była gra pisana po japońsku, nie jestem pewien. W każdym razie, dobra, to tyle. Tu, tu mamy historię. Tu mamy różne surowce, jakie są w tej grze. Za to przywołujemy postacie. Nie wiem, czy coś jeszcze za to robimy, bo jestem jeszcze w tej grze zielony. Za srebro też jeszcze nie jestem pewien, co robimy. Za mało w tej grze grzebałem. To jest waluta, którą kupujemy za kasę i za tą walutę kupujemy inne rzeczy. Między innymi właśnie to, za co przywołujemy postacie. Czy energię pewnie też za to możemy kupować. Co tu jeszcze mamy? Sklep.
Tu mo- mogę chyba włączyć ten, um, właśnie wszystkie różne menusy, żeby pokazać moją drużynę, jak wygląda ładnie bez tego wszystkiego, nie wiem. E, tu jest skrzynka pocztowa, tu nagrody za różne zadania się będą teleportowywały. E, dostałem jakieś coś, nawet nie wiem, co to jest, ale dostałem. Aha, postać. Wow, dostałem rarkę, o la Boga. E, tutaj mam trochę energii odłożonej na zapas. Wcześniej to od, odbierałem za każdym razem, jak to dostawałem, bo nie, wiedza, nie wiedziałem, co to jest. Teraz wiem, że to jest energia, więc będę to oszczędzał. E, czekajcie. Wydaje mi się, że na wszystkim mam dość dużo dni e, jeszcze do wykorzystania tego. osiemdziesiąt dziewięć dni remaining. Jeżeli dobrze rozumiem, to mam jeszcze dużo czasu, żeby to wykorzystać. Bo jak nie, no to, to stracę pewnie i jak tego nie odbiorę. E, w każdym razie, co jeszcze tu mamy? Tu mamy różne oferty. E, informacje, to chyba jakiś event się toczy i oferty jakieś ze sklepu ciekawe. W pamiętniku dostajemy nagrodę, nie, zaraz, w pamiętniku czy w journalu dostajemy nagrodę za, chyba w journalu dostajemy nagrodę za różne zadania, jakie tam wykonaliśmy. O, dobra, w journalu przeglądamy postacie, które odebraliśmy, pomyliłem. Pomyliłem journal z tym, z pamiętnikiem. W pamiętniku przeglądamy i odbieramy nagrody, jakie receive all. I tutaj znowu nam się przyniosło trochę nagród do skrzynki. Między innymi sto pięćdziesiąt tego, za co będę mógł znowu sobie otworzyć jedenaście premium postaci, tylko będę musiał zbierać jeszcze trochę tego, nie? Te scrolle są do podnoszenia post- poziomu postaci, tyle, tyle wiem. Eee, nie wiem, do czego jest ten kawałek kamienia, ale whatever, kiedyś się dowiem. Eee, na razie, na razie, z tych scrolli jeszcze nie korzystałem. Na razie, wiecie, sobie pykam kampanię i eksploruję świat. Eee, I nic więcej ciekawego nie robię póki co w tej grze. Tu zarządzacie herosami, mniej więcej podobnie jak w Raidzie, tylko na tyle inaczej, że jeszcze tego nie ogarnąłem. Jak ogarnę, dam znać. Tutaj zarządzacie drużyną, czyli wybieracie jakby formację, w której będziecie ustawieni i, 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 no i skład swojej drużyny. Eee, co jeszcze wam ciekawego mogę pokazać? Tutaj, tutaj się przywołuje, w rekrut się przywołuje postaci, ale to, co ja chciałbym wam pokazać teraz, to jest, jak wejdziemy w zakładkę świat, Zwykle w tej grze, póki co, jak nie jestem w trakcie robienia historii, przywoływania postaci takich dupereli, czy po prostu grzebania w menusach, żeby się próbować ogarnąć w tym wszystkim. Um, na razie do tej gry jest dość mało poradników, to mnie trochę wkurza. Um, przydałoby się, bo naprawdę jestem kompletnie zielony. Jest, wiecie, niby podobna do Raida, ale na tyle inna, że... Teraz tak, e, przytrzymując ekran palcem, jakbyście grali na smartfonie, a, a tutaj myszką, e, wybieracie kierunek biegu swojej drużyny. Jakiś smok zaraz pewnie mi zionie ogniem w moich, a nie odleciał, dobra, niech spada. Cwel. W każdym razie biegamy sobie. To nie zużywa energii z tego co widzę, fajnie. Dobra, możemy... Możemy biegać ręcznie. To, to co chcę wam pokazać teraz, to, że możemy biegać ręcznie. Znalazłem coś. czterdzieści eksodium. Hurra, to jest chyba jakaś, jakiś surowiec w tej grze. E, możemy biegać ręcznie i samemu szukać e, surowców i wydaje mi się, nie, nie, nie zauważyłem, czy mi spadła energia, jak to podniosłem o jeden. E, w każdym razie, jak biegamy, to nie spada, może jak coś podnosimy, to spada, nie wiem, będę musiał przyuważyć. Na razie, słuchajcie, to co wam chciałem pokazać. E, klikacie w Le, Le, Lenombe Exploration, w każdym razie Exploration, tam to jest ważna część. I teraz tak, macie dwie opcje. E, Smart Exploration i Exploration. Jaka jest różnica? Smart Exploration, tu macie napisane, wyloguje was z gry i będzie eksplorowało samo. I słuchajcie, no i wasza drużyna będzie sobie biegała, wy będziecie, wiecie, kompletnie offline względem tej gry. Będziecie sobie, nie wiem, mogli oglądać filmy na YouTubie czy coś tam, nieważne. Sprawdzać, sprawdzać Facebooka. A gierka będzie sobie, wasza drużyna będzie sobie biegała, szukała skarbów i walczyła i zbierała doświadczenie. Przy wyłączonej grze. I każda akcja, jaką drużyna wykona, w sensie, wiecie, wykopanie skarbu czy walka, to będzie po prostu jedna stracona energia. Nie jak w kurwa w rejdzie, że zaczynacie gdzieś tam od paru, a kończycie tam, nie wiem, chyba na szesnastu za jakąś kurwa jedną walkę. Macie sto trzydzieści energii, a jedna walka wam zabierze, zażre szesnaście. Um, I pyknięcie kilka walk i chu po energii. Wkurza mnie to niemiłosiernie. Um, czyli tak, to jest ta eksplora. Wyloguję was z gry, będziecie sobie, gra jest wyłączona, ale działa. I jak potem sobie przy, wejdziecie do gry z powrotem, dowiecie się, co wasza, ile energii straciliście, prawdopodobnie całą, jak was tam nie będzie, wiecie, z pół godzinki, czy tam ileś minut. W każdym razie wyloguję was z gry i jak się zalogujecie z powrotem, w sensie włączycie grę jeszcze raz, no to zobaczycie, co znaleźliście za skarby i takie tam rzeczy. I druga opcja to jest po prostu eksploracja Taka, jaką przed chwilą robiłem ręcznie, ale automatyczna. Wasza drużyna sobie biega sama, wy możecie na to patrzeć, nie musicie na to patrzeć. Znalazła jakiś skarb, pokopała. Trochę doświadczenia dla mojej drużyny znalazła. E, ja czekam na jakąś walkę. Mam nadzieję, że zaraz jakąś walkę mi tu znajdzie. Bo chciałbym wam pokazać walkę. Chcę, chcę wam pokazać jeszcze jakąś walkę w tej grze, żebyście zobaczyli, jak wygląda walka w tej grze, no po prostu. I myślę, że na tym skończymy. Myślę, że na tym skończymy. Często te walki dość szybko się trafiają. No ale wiecie, nie ma żadnej gwarancji. Walka będzie automatyczna. Standardowo w tym trybie. Ale mogę sobie tak jak wejdzie w każdej chwili kliknąć, że ja sam pokieruję moją drużyną i to zrobię. Bo automatyczne za, za szybko by się potoczyło, nawet byście pewnie nie zauważyli, co się dzieje. Ja nie za... wiem, jakie te ruchy mają postacie, jakie te postacie mają ruchy, a i tak nie nadążam wzrokiem za tym, co się dzieje. dziesięć Exodium znalazło. E, w każdym razie, słuchajcie, e, walki są dużo dynamiczniejsze niż w Raidzie, jeżeli chodzi o animację. Mówię, jeżeli ktoś grał, nie wiem, w gierki typu Grandia dwójka była taka gierka, albo Final Fantasy, ja osobiście grałem głównie w ósemkę, to walki przypominają trochę to, te dwie, te, te, te tytuły. W inne finale pewnie też, nie? E, o, cicho, chyba walka. Luzik, arbuzik. Pokażę wam walkę i mogę spadać. Nawet nie wiem, z czym będę walczył, ale to ważne. To nie jest moja najsilniejsza drużyna. Tu mam jakiegoś typa, którego przed chwilą dołożyłem na jednym poziomie, tego co go wylosowałem ostatnio. Jeszcze ani razu go nie użyłem do niczego, ale teraz chciałem go użyć, wyłączę auto. Teraz chciałem go użyć, bo ciekaw jestem, jakie ma ruchy po prostu. To przeciwnik się rusza. Mam wrażenie, że coś gadał. Teraz tak, rusza się moja yy, ta laseczka z wiertłem. O, walczę, nie musiałem go dokładać do drużyny, walczę na typa teraz, którego sobie dołożyłem do drużyny. E, wiecie co? E, tak, na razie mogę używać tylko podstawowych ataków, które nie są szczególnie efektowne. E, mam więcej ataków, lepszych ataków, ale one wymagają many. Ataki specjalne wymagają many. Nie mają cooldownu, o ile zdążyłem się zorientować, ale wymagają pewnej ilości many. I manę zdobywacie różnie, zależnie od postaci, jakiej używacie. Przykładowo, e, postacie ofensywne nabijają sobie manę po prostu atakami. Walisz przeciwnika podstawowym atakiem na ryj, e, jeden many zyskujesz. I jeden many to wcale nie jest mało. Jeden many to już możesz wykonać potem jakiś atak specjalny. Taki może nie, nie najlepszy, ale przy, przy, przyzwoity. I potem jeszcze trochę dołożysz, możesz wykonać lepszy.
W każdym razie postaci ofensywne, o, on już jeden atak wykonał, teraz dzięki temu sobie jeden many odblokował, może wykorzystać ten atak. Eee, jak widzicie, jeden many to wcale nie jest mało, maksymalna ilość na tej postaci to jest pięć. Tak, czyli, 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 e, no. Dobra, czyli teraz jakiś atak specjalny sobie pokażemy. Nie jakiś mega efektowny, ale było. Teraz tym panem możemy pokona-, pokazać jakiś atak specjalny. To jest atak specjalny? A nie, może sobie dawać e, ten immunity na statusy, czy nie będzie można go ugłuszyć, uśpić i takie tam duperele. Ale se wafla dałem do drużyny bezużytecznego. W sensie wiecie, na ten moment bezużytecznego, bo teraz mam w dupie, czy oni na mnie jakieś statusy nakładają, czy nie, chcę ich jak najszybciej zabijać. Eee, ta, już pyknąłem nią jedną misję w kampanii, wiem, że jest healerką, jak sobie kliknę na swoją drużynę, to obaj ataki specjalne to heale, po prostu jeden jest mocniejszy od drugiego, obszarowe heale. Eee... O, ten atak chciałem wam pokazać. To jest dziewczynka, która dołącza do nas w kampanii, ta ma takie wielkie wiertło. Ten atak, uwielbiam ten atak, śliczny jest. Wiertło wymknęło się spod kontroli, ale i tak... W sensie mówię, wymknęło się spod kontroli, bo tak wyglądało, ale to, to ma tak wyglądać. Na tym polega ten atak. Eee... Wiecie co, szkoda, że silniejszych przeciwników nie dostałem, bo by było lepiej... Eee, byłoby lepiej, jakby przeciwnicy byli silniejsi. Wiecie co, ja jeszcze... Dobra, dostałem... Dostałem jakieś nagrody, które kompletnie nie wiem, wiecie jeszcze co dają. To piórko wiem, że jest związane z eventem, ale nie wiem, jaki ma wpływ na moje życie. Eee, End Exploration, End Exploration... Dobra, ten w masce przeciwgazowej, miałem cichą nadzieję, że będzie zajebisty. A to taki wafel. Ojej, oj, chłopie, wstydź się. Eee, muszę tylko drużynę postawiać. Ta jest nudna. Po co mi healer? Na ten moment. Kolka. Dobra, po co mi healer? I po co mi ten w masce, który po prostu rzuca na siebie jakąś immunity na gówno? E, czyli tak, robimy jakieś reformy w tym składzie. Ta pani wyleci. Dobra, wpuszczę normalną drużynę. Jebać system. Ty wchodzisz. Czekajcie, bo będę musiał zmienić formację. Eee... Trochę tu pogmatwamy. Dobra, ty wejdziesz tu.
Ty tu. Czekajcie, bo ja dostałem dwie nowe czterogwiazdkowe postacie. Może też warto ich użyć. Może są fajne. Eee, ten brzydki, ta dupeczka. Dupeczka pewnie będzie healerem. Eee, ten, co mówiłem, że wygląda jak kujon, czyli go lubię, już mi się nie podoba. Bo ma kiepskie ruchy. Trochę nudne. Czy jakieś mało efektowne. Eee, dupeczka, czy ten brzydal w masce? Brzydal w masce. Zobaczymy. Zobaczymy, co oni potrafią. Brzydala jeszcze nie używałem. Całą resztę już, całą resztę ogarniam, wiem co robią, wszystko cacy. Brzydal w masce jest dla mnie jakąś ee, niewiadomą. Słuchajcie, w tej grze są różne dziwne mechaniki, których w rajdzie nie ma. Guardian Stone, każda, każda postać jakimś żywiołem włada, atakuje. I... Kurde, to wszystko... Chciałbym wam to wyjaśnić, ale sam nie wszystko jeszcze z tego ogarniam. Eee... Czekajcie. Jeszcze chwila eksploracji. Jeszcze jedna walka. I kończymy na dzisiaj. Eksploracja. Automatyczna. O! A i od razu przeciwnik. Nie zmarnowaliśmy dużo czasu. Nie wiem, jeżeli chodzi o eksplorację, po prostu to zużywanie energii, na ten moment system przyjęty przez tą grę bardziej mi się podoba niż to, co robią, to, niż to, co jest robione w, w rajdzie. W sensie jest taki bardziej kreatywny niż po prostu wchodzę w loch, wybieram poziom lochu, klikam, atakuj, a nie, teraz walka się toczy automatycznie, lipa. No dobra, niech się toczy automatycznie. To jest mój koleś. A, ta walka się trochę za szybko skończyła.
くだらない。
To pykniemy jeszcze jedno, może będzie trudniejsza. W każdym razie fabularnie, wiecie, w, w, w trybie historii, jak grałem, to ci kolesie w maskach byli właśnie jakby podwładnymi tego w masce, którego ja mam teraz w drużynie. Tego, co go dzisiaj wylosowałem. Czy ta laska z tyłu ma ogon? Czy to w ogóle jest laska? A nie, to jest ten z kosą chyba. No, smok chciał mi zionąć w tyłek. W każdym razie ee, gierka jest na tyle podobna do Raida, że jakoś tam, wiecie, w miarę można się odnaleźć, ale na tyle, tak jak mówię, inna, że wszystkiego trzeba się uczyć na nowo. Które postacie są silne, jak, wiecie, wykazać silną postać, jak je rozwijać, jak je ubierać, jak je, wiecie, wszystko, wszystkiego trzeba się uczyć, no, do craftingu, wszystkie terminologii, yy, wszystkiego trzeba się uczyć po prostu na nowo i troszkę to smutne jest w pewnym sensie. Bo wiecie, Raida bardzo długo ogarniałem, żeby do tego momentu dojść, w którym jestem teraz. Jeżeli chodzi, wiecie, o moją wiedzę o tej grze. A wydaje mi się, że Raid, więcej wiedziałem o Raidzie zaczynając grę, niż, niż o tej grze wiem po, po paru dniach grania, bo ja dużo do Raida przejrzałem poradników, zanim w ogóle cokolwiek w tej grze zrobiłem. Nie wszystko z tych poradników zapamiętałem grając potem, tak? No bo nie widząc jeszcze gry na oczy, wiele rzeczy, o których słyszymy, to jest dla nas czarna magia. Ale mimo wszystko, podchodząc do Raida, miałem dużo większą jakby wiedzę niż, niż mam teraz o tej grze. Moja drużyna jest chyba trochę za mocna, bo za, z podstawowymi atakami za mocno ich biją, za szybko padną. Nie zdążę wam pokazać ataków specjalnych. E, ta laska ma minigana. I używa go jako maczugi. Ktoś powinien jej wytłumaczyć, że to nie o to w tym chodzi. Zdążę zobaczyć czyjś atak specjalny. O, Baraki! To jest, moja, to jest moja jedyna pięciogwiazdkowa postać. Ten tutaj. Dobra, odpalmy atak specjalny. Chociaż tyle zdążę.
Nie wiem, czy ta animacja nie jest aż za długa. Znalazłem jakiś hełm. Przynajmniej prawdopodobnie znalazłem hełm. Um, dobra, i myślę, że na ten moment trzeba przestać. Tak wygląda ta gra, tak wygląda eksploracja, tak wyglądają e, walki. E, myślę, że myślę, że tyle, ile wam udało mi się pokazać dzisiaj, starczy. Nie wiem, słuchajcie, mnie ta gierka na razie się podoba, tak? E, jest nowa, ma dopiero parę tygodni. E, okaże się, w jakim kierunku pójdzie jej rozwój, tak? I e, czy będzie większa koniec końców od Raida, czy nie. Na ten moment, słuchajcie, nie wiem, z tego co widzę na YouTubach, trochę osób od Raida odeszło właśnie, żeby grać w to. A wiele innych, tak jak ja, no póki co gra i tu, i tu. I zobaczymy. Wiecie, jest więcej gier tego typu. Jest parę gier, które rozważałem, wiecie, obok Raida, zanim ta gra się pojawiła. Nie wiem, Deadly Seven Sins, Dragon, Dragon coś tam, w każdym razie Dra Dragon fajne recenzje zbierał i dużo ludzi bardzo go chwaliło za różne rozwiązania, ale grafika była trochę zbyt cukierkowa i mnie trochę to odrzucało. W każdym razie Epic Seven, dużo, dużo jest takich gier, nie? Ale ta jest najnowsza, więc yy, nie wiem, jak, jak yy, ja osobiście, jak już mam dołączać do jakiejś gry sieciowej, yy, lubię, jak jest nowa i nie jestem jakoś bardzo daleko w tle za tymi, którzy zaczęli w nią grać przede mną, nie? Nie wiem, takie jakoś mam. E, tak to, tak, tak to jest ze mną, nie wiem, czy tak jest też z wami. W każdym razie na ten moment to jest wszystko, co chciałem wam pokazać, także nie będę przedłużał tego moim ględzeniem. Eee, widzicie, energia bardzo szybko się odnawia, ta energia. No ta minutka dwadzieścia jest bardzo szybko. Eee, tym szybciej się to wydaje, że się odnawia tak szybko, bo nie tracicie jej aż tak szybko jak w rajdzie. Wiecie, w rajdzie e, walka na, w, w, w kampanii kosztuje mnie osiem many, e, osiem energii, a trwa, wiecie, przy mojej Skull Crown góra dziesięć sekund, nie? No to tutaj za ten jeden energii sobie trochę pobiegam, nie? Ten, ten, w tej eksploracji, także e, energia wolniej spada, szybciej się odnawia, więc nawet jeżeli jest jej na ten moment mniej, bo mam niski poziom, dopiero siódmy, e, to nie boli aż tak bardzo.
że tej energii jest tak mało, bo tak jak mówię, szybkość jej odnowy i powolność jakąś spada jest, jest, jest fajna. Także to jest tyle na ten moment, co chciałem wam pokazać, powiedzieć. Mam nadzieję, że dacie tej grze szansę. W sensie i dla dobra gry, bo im więcej graczy, tym, tym lepiej dla niej. I dla waszego dobra, jeżeli lubicie takie gry, no to znaleźć fajny tytuł i sobie móc w niego pograć, to chyba nie jest najgorsze, co może was spotkać. Także pozdrawiam cieplutko, trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia. Tak już tyle razy tak żegnałem, że chyba tak, tak powinno zostać. Papatki.